Witajcie. W Kricie możemy namalować linię łamaną. Klikamy na narzędzie linię łamana i klikamy, aby rozpocząć. I rysujemy naszą linię łamaną. Przy czym możemy zakończyć naszą linię dwa razy klikając w miejscu zakończenia. I za pomocą tej linii łamanej możemy również wytworzyć wielokąt. Czyli rysujemy sobie jakiś wielokąt i kończymy tak, jak kończymy zawsze wielokąt, czyli dochodząc do wierzchołka początkowego i mamy w ten sposób zrobiony wielokąt również. Ale możemy to zakończyć w ten sposób, że będzie to linia taka otwarta. O, na przykład w ten sposób. Tak, tylko zakończyć. O, w ten sposób możemy zakończyć sobie linię łamaną. To by było na tyle. Dzięki, heja!